Oczywiście zapracowani. Dzieciaki chcą jak najwięcej i jak najdroższe. Panie, zaczynamy skutecznie obniżać wiek stania się małym egoistą.
Co ze strefą gier komputerowych?
Rośnie w siłę.
Dobrze.
Tak, tak, trzeba powiedzieć, że demon PC zabójstwo zasługuje na awans. Tak, tak, młodzi ludzie przestają rozróżniać, co jest grą, a co życiem. Jego fortel z trzema życiami w grach przynosi zadziwiające rezultaty. Ponadto młodzi ludzie posiadają lepszą precyzję w strzelaniu joystickowym niż nie jeden żołnierz na strzelnicy. To nasz przyszły narybek na rynku przestępstw.
<laughs> Jak się uczę za młodu.
Właśnie, właśnie.
A czy hasło przełomu wieków, freedom, wolność, jest wcielane?
O najkłamliwszy pozwól, że o tym ci powie specjalista w tej dziedzinie, kapitan Freedom. <laughs>